Cześć moi drodzy, witajcie. Dzisiaj witam Was z Bobrowiska, czyli z miejsca, gdzie występują bobry. Zobaczcie, za mną jest taki budynek, w którym można obserwować bobry. I tu one są, podobno, bo nie spotkaliśmy ich. Nie spotkaliśmy żadnego bobra, ale spacerujemy po takich fajnych alejkach. Tu jest za to jakiś ptak. Słyszycie? Jest tu dużo różnych ptaków i gdzieś tutaj ma gniazdo. Słychać go, ale nie widać. Wspaniałe miejsce. Można spacerować alejkami. I byliśmy przed chwilą w tym budynku. Patrzyliśmy przez lornetkę, przez lunetę i widzieliśmy wielkie dwa ptaki, chyba jakieś czaple. Nie znam się za bardzo. Pokażę wam. Tutaj zbiegają się dwie rzeki, rzeka Dunajec i rzeka Poprad, i tworzą się takie naturalne rozlewiska, gdzie żyją bobry, gdzie żyją różne ptaki i różne zwierzęta wodne. Bardzo ciekawe miejsce. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeśli będziecie w Starym Sączu, to obok Starego Sącza jest właśnie to bobrowisko i można tu bardzo przyjemnie spędzić czas w otoczeniu przyrody, w otoczeniu wody. Bardzo pięknie. Cześć, trzymajcie się. Do następnego razu. Pa, pa.
Dobra rybka.
W zastępstwie bobra ptaszek.